Z punktu widzenia dyrektora, że współpraca z R Z P W E, z całym zespołem, od dyrekcji do realizatorów projektu była perfekcyjna. Z tego względu, że ta część biurokratyczna została z nas zdjęta, e, i była po stronie R Z P W E i to znacznie upraszczało i przyspieszało wszelkie działania. E, I no, można powiedzieć, że ona była płynna. E, natomiast, e, odnosząc się jeszcze do staży, musimy pamiętać, że szkoła to jest pewna symulacja, e, pracy, tak? Więc jakbyśmy się nie starali, to ciągle jesteśmy w symulacji. Natomiast staże to już jest realne miejsce pracy i to nam załatwia, e, dwa ważne elementy. Po pierwsze, uczeń nie pyta już, po co on ma to robić w szkole, bo on wie już, po co ma to robić, bo był u pracodawcy i widzi, widzi tą pracę swoją przyszłą, już ma to zobrazowane. Dwa, y, wszyscy wiemy, że mm, jeżeli weźmiemy pod uwagę nabór do szkół, że o tym, y, gdzie, y, idzie ten uczeń, o-, oczywiście decyduje poziom nauczania, decydują rodzice, ale przede wszystkim koledzy, którzy mówią, tam jest okej, tam się coś dzieje, tam są fajne staże, tam jest atmosfera. Y, A wiemy, że na rynku pracy, e, robi się tragedia, jeżeli chodzi o pracowników. E, To widzimy po pracodawcach, którzy do nas, e, bardzo często już przyjeżdżają z prośbą o absolwentów. Więc to jest takie staże, do-, doposażone pracownie, e, kursy dające kwalifikacje. To jest paliwo dla naboru dla przyszłych uczniów, którzy no, będą decydować, czy wybierać szkolnictwo ogólnokształcące, czy zawodowe. E, I być może to przeważy, że wybiorą zawodowe, a to zadecyduje, że ci pracownicy będą, bo ich zaczyna brakować, tak jak no, generalnie brakuje <laughs> młodych ludzi, to będzie braco-, brakować młodych pracowników. Więc bez tego no, szkolnictwo zawodowe by uschło. E, Natomiast z tym mamy szansę rzeczywiście sprostać tym wymogom, bo pamiętajmy, że szkoła nigdy nie będzie miała takiego wyposażenia jak, jak pracodawcy i bez pracodawców, bez staży, bez kursów, no to by nie działało tak, tak płynnie, jak działa teraz. Więc stokrotne dzięki za, za projekt.